Powiat Jeleniogórski stara się obecnie o udział w programie pod nazwą Poprawa bezpieczeństwa Kotliny Jeleniogórskiej oraz przygranicznych obszarów Gór Izerskich i Karkonoszy.
Mamy nadzieję, że uda nam się przystąpić. Program jest programem partnerskim. W tej chwili trwają rozmowy, przygotowania do projektu to zakres znaczny, kwota też będzie dość duża. Natomiast chcielibyśmy tak już w dość profesjonalny sposób wyposażyć Centrum Zarządzania Kryzysowego Starostwa Jeleniogórskiego.
W trakcie sesji podjęto także uchwałę w sprawie projektu dostosowania sieci szkół ponadgimnazjalnych i specjalnych do nowego ustroju szkolnego.
Chodzi o szkołę w Szklarskiej Porębie przede wszystkim. Tam mamy Młodzieżowy Ośrodek Wychowawczy i tam między innymi jest ta szkoła specjalna. Będziemy wygaszali gimnazjum, będziemy tworzyli nowy ustrój szkolny, nową szkołę ośmioletnią, szkołę podstawową i w zasadzie na tym będzie polegała ta zmiana.
Opiniujemy, natomiast tą ostateczną decyzję, ostateczny kształt sieci szkół pojawi się po decyzji kuratora oświaty dolnośląskiego.